Idziemy zobaczyć owieczkę.
Tam są kurwa.
Taką fajną nam się jak
O, i to dwie.
Nie, tamto to jest on.
wcina. <laughs>
Ale się podkudłaciła.
O, jakie są?
Ładna?
Tam są krowy.
To nie są krówki, to są owieczki. <laughs> Jak wcinają.
A można je pogłaskać?
Niam, niam. Nie, ale lepiej nie. Lepiej nie głaskać.
No pewnie jest.
Za 35.
No bo to są skarpety z płota.
Cioj.
Z kota naprawdę?
No to są skarpety.
Pogoda się troszkę popsuła, więc my jak minionki chodzimy. Kolorowo. Przy minionek też idzie. Ostatniego dnia trzeba kupić jakieś pamiątki dla wszystkich. Oj, są minionkowe peleryny. <laughs>
No i co?
No
Gdzie sobie kupuje to?
Długopis do pracy sobie wezmę.
ładny.
Ale gdzie jest moje imię? Tu się.
Musiał wyjmować, jak nie pokazał. A wiecie, to są brainroty?
Co, kochanie?
O, ma ding, ding, ding.
Co ty chcesz? Konia? Konika chcesz?
O, mały minionek chce konika.
No mówiliśmy wam, że Oliwka będzie ci
Jakiego? Którego chcesz konika?
Ja bym wzięła tego kolorowego.
A ja tego różowego bym wzięła jak...
Którego?
Potwór. Poczekaj, Ela. Bierzesz jakiegoś?
No, ja bym chciała takiego.
W kartonie czy takiego? To sobie wybierz, no przecież masz pieniążki.
Poczekaj.
Którego potwora chcesz?
Patrz, jakie tu są.
No.
Ja chyba biorę tego.
Ale to wiesz, to nie jest.
Ty chcesz coś ala stąd?
Ala sobie wybiera labubu.
Co?
Labubu.
Labububu wybiera.
Czyli to coś?
No.
To coś.
A ile kosztuje?
To będzie miał mniej do Tak.
Dobra, bierzemy labubu.
Też.
W domu zrobimy otwieranie.
No.
Zobaczymy, co to jest. Mnóstwo pięknych magnesów.
Ja mam mini labubu.
To bym wszystkie mogła mieć.
Wiktorii, że są kule, żeby sobie wzięła.
O, kule. Kubki. Gdzie te moje małe labubu? Minionki. O, i pierścionki z imieniem są. Jest Anastazja.
Z imieniem?
Myślałam, że Ala jest. Jest i Ala.
O, jak fajnie. O, to też jest Ala.
Mhm. Naszyjniki. Marta.
Mama, patrz, jaki wielki.
Małgosia. Co wielki? A, króliko marchewek.
Oliwce pokażę.
Mhm.
Idę po. Oliwka, chodź zobaczyć, co jest.
Króliko marchewek ogromny.
Patrz, Oliwka.
Idź no tam.
Wielka marchewka zamieszana.
Dzwoneczki. Mini kubek na kawę na jeden raz.
Wojtek.
O, Zakopane grające jest. Robił patataj? Czekaj, Ela. No nie wiem gdzie. Nie wiem, spróbujemy, ale cóż nam tak, jak mamy tutaj prawdziwego.
O, prawdziwy konik. Może się zaprzyjaźnią.